To jest temat dnia. Ewa Pietrzak, witam serdecznie, dzień dobry. Dziś naszym gościem jest Mate.O. Mateusz Otremba, witam serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
I nie przyszedł do nas pustymi rękami, drodzy Państwo. O, najnowsze dzieło Mateusza, Król Wszechświatów. Teraz porozmawiamy o tej płycie, ale wcześniej o bardzo szybkim tempie. Rok temu, w 2016 roku płyta, w 2017 roku kolejna płyta, w 2018.
Nie będzie kolejnej płyty. <laughs> No jest o czym grać, jest o czym pisać i to przyspieszenie rzeczywiście jest związane z tym, że w zeszłym roku, gdy pracowaliśmy przez pierwsze półrocze nad pieśniami naszych ojców, no to był powrót, czy to było to odkrywanie <clears throat> w tradycji Kościoła tych pięknych zapisów Bożej miłości w sercach ludzi, które były zapisane w tych pieśniach, które powstawały przez setki, tysiące lat. I pomyślałem, że to jest czas, abym ja wrócił też do takiego pisania. Tak naprawdę to nie są piosenki autorskie opowiadające o mnie, tylko to są pieśni, w których ja uwielbiam Chrystusa, czyli one są o Nim. Więc ja poniekąd traktowałem to, że te dwa albumy, one siebie uzupełniają. Tamto jest historyczne, taka wycieczka historyczna i moja interpretacja w dzisiejszych okolicznościach. A Król Wszechświatów to są piosenki, które napisałem w ostatnim czasie, w ostatnim roku, jako kontynuacja, bo o tych rzeczach, które były już zawsze, od zawsze opisywane, myślę, że jako artyści powinniśmy ciągle w nowy sposób próbować pisać i śpiewać.
Bo tutaj sporo kawałków premierowych.
No, wszystkie są premierowe, aczkolwiek dwie piosenki być może Państwo mogli usłyszeć na koncertach albo na YouTubie, bo rok temu, gdy zaczęliśmy pracować nad tym materiałem, to spontanicznie pojawiliśmy się w studiu nagraniowym i nagraliśmy takie pierwsze zaczyny. Także, ale to są wszystko nowe kompozycje.
14 pozycji.
14 pozycji, piosenek nowych jest 11, ale 14 jest pozycji na albumie, dlatego że Zdecydowaliśmy się nagrywać tak zwane outra do niektórych utworów, czyli improwizacje na temat tych utworów.
A jak zaczęliście już improwizować, to improwizacją nie było końca.
Nie było, trzeba było ją w pewnym momencie albo drastycznie przerwać, albo po prostu nagranie uciąć w pewnym momencie, dlatego że no, o tym decydował producent płyty przy moim wtórowaniu, także, a producentem płyty jest Paweł Bzim-Zarecki.
I kto o tym decydował? Kto ciebie najczęściej inspiruje?
W przypadku tego albumu Król Wszechświatów to zdecydowanie osoba Jezusa Chrystusa. Dlatego, że kiedy mówimy o uwielbieniu, to nie jest to abstrakcyjne pojęcie. To znaczy, że mówimy o konkretnej osobie, o konkretnych atrybutach tej osoby, o naturze, o sposobie działania, o dziele Chrystusa, które nazywamy Ewangelią. Inspiracja jest nieskończona, dlatego że praktycznie my jako artyści przyłączyliśmy się do czegoś, co od zawsze było. Pierwszym modlitewnikiem, który znamy z historii, jest psałterz. To była od zawsze modlitwa Kościoła, która kształtowała osobistą modlitwę i również Pismo Święte przez wieki inspirowało artystów do takiej twórczej interpretacji tego objawienia, które tam było. Także to jest taka moja cegiełka, mój udział w tym dziele.
Czujesz, że tego typu płyta to jest osobiste spotkanie z Panem Bogiem?
No tak, bo dlaczego to jest osobiste? Bo najpierw, gdy te piosenki powstają, gdy są pisane teksty, gdy powstaje muzyka, no to jest to jest pisane w samotności, w tym pozytywnym tego słowa znaczeniu, w tej osobistej refleksji, w osobistym studiowaniu, bo w tym przypadku tych piosenek to wiele z nich jest oparte o konkretne fragmenty z Pisma Świętego. Więc później dopiero jest ta praca w zespole, w grupie. No tak.
Można powiedzieć, że ta płyta już powolutku zbiera takie cuda dnia powszedniego.
No, ona już żyje własnym życiem, czyli już Państwo, niektórzy macie ją w domach i w odtwarzaczach swoich, także czekamy jeszcze na echa tego, jak wam się słyszy ta muzyka.
Bardzo dobrze, znakomicie, ja powiem tak osobiście od siebie.
O, bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. No, jak zacznie owocować w naszym życiu jeszcze codziennym, duchowym, to zobaczymy. Ale no, to było osobiste doświadczenie, bo bez niego nie ma tej twórczości, nie byłoby o czym pisać tak naprawdę.
Artysta to zawód czy powołanie?
To drugie przede wszystkim i to pierwsze również. W moim przypadku. <clears throat> Ja z wykształcenia nie jestem muzykiem, a zajmuję się muzyką. Kończyłem studia fotograficzne, więc można powiedzieć, że w pewnym sensie sztuka jako sposób komunikacji jest moim narzędziem też pracy, czy moim sposób, w jakim na co dzień pracuję. Dla mnie powołaniem w tym sensie, bo jak gdyby nie życie z Bogiem, to pewnie bym muzyki w ogóle nie dotknął jako narzędzia.
Tylko bym pstrykał zdjęcia.
Pewnie bym tylko zajmował się fotografią, a zajmuję się tym i tym. Także to, że piszę piosenki, jest bezpośrednio związane z moim życiem, a moje życie bezpośrednio związane jest z Bogiem. <laughs>
Niektórzy artyści angażują się też politycznie. Jak to odbierasz? Każdy, wiadomo, ma swoje poglądy, prawda?
Mhm. To zależy, różnie to odbieram, bo ma to różne podłoże i różne konsekwencje.
Konsekwencje, prawda? Choćby takie Opole. Ja byłam pewna, że muzyka zawsze łączy, a nie dzieli.
Mhm. Muzyka może łączy, ale my tutaj mówimy o czymś znacznie więcej niż o muzyce, bo dotykamy tematu bardzo konkretnych, partykularnych interesów. Mnie osobiście tym wszystkim na początku na przemian śmieszy i złości tworzenie faktów medialnych, które towarzyszą całej tej aferze, ale to prawdopodobnie jest temat na całkowicie inną rozmowę. Nie mieszajmy muzyki z paszą biznesem. Kiedy to mieszamy, wychodzi obrzydliwa po prostu jakaś poczwarna, poczwarka po prostu przedziwna.
Czy przed taką płytą, która jest dowodem na to, że można Pana Boga uwielbiać muzyką i w muzyce, w jakiś sposób konkretny się przygotowujesz, medytujesz, czytasz Pismo Święte, zaglądasz częściej do Biblii?
No jest to związane, bo w tej muzyce naprawdę musimy się wystrzegać, czy w tym, co robimy właśnie, żeby nie rozproszyć się, nie przeakcentować samego siebie, swojej wrażliwości, swoich talentów. No właśnie, to jest część paszo biznesu tak zwanego. To świętej pamięci mój teść Czesław Niemen tak mawiał, paszo biznes. Gdy nagrywałem tę płytę, to wiedziałem, że to nie chodzi o celebrowanie siebie i swoich refleksji. Celem było opisanie tego, kim on jest, tak, żebym praktycznie kiedy pisałem, to zachwycałem się nim. On był w centrum i w sumie taki jest cel, aby on był w centrum każdej naszej ludzkiej sprawy w codzienności. Jest to związane z modlitwą, z jakąś duchową dyscypliną, także właśnie co jem, czym się karmię, bo to później będzie ze mnie, że tak powiem, jaśniało lub nie. Także ważną dla mnie sprawą było, aby teksty były oparte o prawdę niezmienną, która jest objawiona w Piśmie Świętym.
Komu dedykujemy tę płytę?
Przede wszystkim ona jest dedykowana Jezusowi Chrystusowi. Soli Deo Gloria, tylko Bogu chwała. I to jest przypomnienie również dla mnie. Ona jest napisana Bogu na chwałę, ta płyta, ale jest dla nas Polaków udostępniona po to, żebyśmy my całe nasze życie budowali i spotykali się wokół osoby Jezusa Chrystusa.
Ma jednoczyć, a nie dzielić.
Ma jednoczyć. Ta płyta ma jednoczyć wszystkich głodnych, wszystkich, którzy tęsknią za Bogiem, którzy Go potrzebują.
A tu, drodzy Państwo, na tej płycie sporo jest dynamiki. Ja mówiłam, że taka emocjonalna petarda. Naprawdę.
Tak, no tutaj nie ma krainy łagodności, którą być może <laughs> Państwo której mogliby się Państwo spodziewać słuchając moich ostatnich płyt. To nie jest muzyka akustyczna. Jest rzeczywiście tutaj trochę takiego warknięcia rockowego i oczywiście moje fascynacje folkowe, takie wymieszanie stylistyczne i też naszych upodobań muzycznych, które mamy w zespole, ponieważ to jest kwintet pięciu różnych muzyków i bardzo różne koloryty.
muzyczne i stylistyczne.
A jeśli ktoś z Państwa chce poznać te koloryty, to teraz jest konkurs na naszym Facebooku. Proszę podać, może takie pytanie audiotele łatwe, tak?
Mhm.
Tytuł tej płyty, jak nazywa się ostatnia płyta naszego dzisiejszego gościa, który od razu rozpoznał, kiedy nuciłam Twe światło jest na drodze.
Tak.
Od razu rozpoznał, że to ten konkretny utwór. Akurat jego tutaj nie ma na tej płycie, ale tu są zupełnie nowe, świeżuteńkie, dynamiczne.
Tak.
Sztuka uwielbienia, drodzy Państwo, właśnie na tej płycie Mateusza Otremby. To był temat dnia, polecamy tę płytę, konkurs facebookowy, przypomnę, jak nazywa się ostatnia płyta naszego dzisiejszego gościa. Mate.O, serdecznie dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
To był temat dnia, do zobaczenia.